W tym roku święte okresy dla trzech religii abrahamowych, czyli Wielkanoc, Ramadan i Pascha, wypadały w tym samym miesiącu. Z tej okazji zapytaliśmy o zdanie na ten temat rabina Itzhaka Rapoporta, księdza doktora Andrzeja Tuleje oraz imama Omara Abdela Fattaha.
Pesach jest świętem wyzwolenia ludu Izraela z niewolnictwa w Egipcie około 3300 lat temu.
Święta Wielkanocne to najważniejsze święta w chrześcijaństwie. Ja akurat jestem księdzem rzymskokatolickim, ale też dla nas to są najważniejsze święta.
Ramadan jest dla nas błogosławionym miesiącem, miesiącem, w którym Allah subhanahu wa ta'ala zapisał nam post. I ten post, jego celem jest, abyśmy zbliżyli się do Allaha subhanahu wa ta'ala, żebyśmy osiągnęli tak zwaną bogobojność.
Jest to świętem, które tworzy tego ludu, dlatego że niewolnicy nie są ludem, bo są niewolnikami, ale wiekuisty wyprowadził lud niewolników pod przewodnictwem Mojżesza z niewolnictwa do wolności, tym samym wybrał tego ludu, żeby był on jego lud.
Właśnie teraz przeżywamy tak zwany Wielki Tydzień. Wczoraj była Niedziela Palmowa, dlatego widać tutaj taką palemkę. Ta palma przypomina wjazd Jezusa do Jerozolimy. I wkrótce, za kilka dni, Jezus zostanie zaaresztowany, ukrzyżowany, no i według naszej wiary chrześcijańskiej zmartwychwstanie.
I to, co staramy się robić w tym miesiącu, to jest to wszystko tak naprawdę, co nas zbliża do Allaha. Modlitwa, jałmużna, sam post oczywiście, wstrzymanie się od jedzenia, picia, czynienie wszelkich dobrych uczynków, które sprawią, że ten miesiąc będzie miesiącem, który nakarmi naszą duszę i na dalszy plan zejdą nasze potrzeby fizyczne, tak żeby ta nasza dusza, która ciągnie do nieba, żeby zbliżyła się do swojego Stwórcy. Fakt, że wszystkie te bardzo ważne święta Wszystkich trzech głównych religii monoteistycznych wypadają, tych religii abrahamowych wypadają w tym samym okresie. Jest pięknym zbiegiem okoliczności i ja upatruję w tym pięknego napomnienia od Boga, że tak naprawdę jest dużo rzeczy, które w jakiś sposób nas łączy, bo pomimo tego, że powody, dla których świętujemy, mogą być różne, to tak naprawdę te ludzkie uczucia, które towarzyszą każdemu podczas celebrowania i świętowania, są te same. Radość, oddanie Bogu, przypomnienie o Stwórcy, to wszystko jest wspólne dla nas wszystkich.
No, te święta też one są takie ruchome, prawda? I akurat tak się składa w tym roku, że zbiegają się w jednym punkcie czasowym. Może to jest jakiś znak, że powinniśmy siebie nawzajem bardziej zauważać, chętniej się ze sobą spotykać, podawać sobie rękę.
Miliardy ludzi na całym świecie będą świętowali. To mam nadzieję, że to stworzy poczucie bliskości też między religiami. Nie tylko w środku, ale i też między.
I fakt, że zbiegło się to wszystko w czasie i zdarza się to dość rzadko, bo zdaje się, że co tylko 33 lata, to jest piękny zbieg okoliczności i taki, który mam nadzieję będzie dla nas wszystkich przypomnieniem, że tak naprawdę dużo rzeczy nas mimo wszystko łączy i powinniśmy się częściej spotykać tak naprawdę przy tym, co nas łączy.
Kiedy przychodzą święta, po co one są? One mają chyba taki podwójny zwykle wymiar w każdej religii. Prawda? Ten wymiar taki, mówimy, wertykalny, czyli relacji człowieka z Bogiem, bo chcemy jakoś bardziej do Boga się zbliżyć, ale mają też ten wymiar taki horyzontalny. Taki, przecież to jest okazja do spotykania się z naszymi bliźnimi, z naszymi rodzinami.
No jest taka opowieść, mówi rabin do swoich uczniów, celem Tory jest, żeby nas zbliżyć do Boga. To oni powiedzieli, no ale przecież Bóg jest wszechobecny, On jest wszędzie. To jak można się do Niego zbliżyć? Bo to by oznaczało, że gdzieś Go nie ma. On powiedział, wy macie rację. Bóg jest wszechobecny, nie można się do Niego zbliżyć, nie można się od Niego oddalić, ale jest jeden wyjątek. Człowiek jest stworzony na podobieństwo Boga i człowiek może się zbliżyć do innego człowieka. I więc wychodzi na to, że czym bardziej człowiek zbliży się do innego człowieka, tym bardziej on się zbliży do Boga.
Wierzymy, że na sposób duchowy Jezus jest obecny w swoim Kościele, który założył. Duchowo jest obecny, że my spotykamy się z Nim, kiedy czytamy Słowo Boże, kiedy się modlimy, kiedy spotykamy drugiego człowieka, to też spotykamy Chrystusa. No, No, pewne takie gesty ważne współcześnie czyni papież Franciszek. Mówi o tym braterstwie, podpisał ten dokument kilka lat temu w Abu Zabi. A więc takie też jest zbliżenie do braci muzułmanów. Wiele spotkań było z różnymi rabinami. No, takim kamieniem milowym, gdy chodzi o zbliżenie z judaizmem, jest wizyta synagogi rzymskiej przez Jana Pawła II w 1986 roku. To bardzo dużo się w tych ostatnich kilkudziesięciu latach dzieje w tym względzie, a jednocześnie mamy świadomość, że wiele jest jeszcze do zrobienia.
Dla tych wszystkich, którzy będą świętować Paschę, Wielkanoc, chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego, dużo ciepła, radości w tym okresie dla wszystkich i dobrze spędzonego czasu z bliskimi i we wspomnieniu Boga.
A więc ja bym na pewno życzył wszystkim, którzy świętują w tym najbliższym czasie, zarówno muzułmanom, jak i Żydom, jak i chrześcijanom, żeby to był taki moment odkrywania tego prawdziwego oblicza Pana Boga, ale także przez to zbliżania się do ludzi. I nie tylko tego najbliższego bliźniego, tylko też tego, który jest inny, który inaczej wierzy.
Każdy, który celebruje, niech pamięta, że są w tym roku ludzie, którzy nie mogą celebrować, bo są w strasznej sytuacji, jest wojna. Niech każdy zapewni, że jego celebracja albo jej celebracja nie będzie tylko jej albo jego, tylko też przyjmie do tej celebracji kogoś, który nie ma gdzie celebrować. Chag kasher vesameach.
Radosnych świąt Wielkiej Nocy.
Ramadan Mubarak i niech Bóg przyjmie od nas wszystkich nasze dobre uczynki i post.